Przyjeżdżają całe rodziny z dziećmi, mogą przyglądać się, jak nasi wspaniali zawodnicy, mistrzowie świata tutaj wykonują piękne ewolucje, podziwiać paralotnie na ziemi, w powietrzu, również różnego rodzaju statki powietrzne.
Co się najbardziej zainteresowało?
No myślę, że najbardziej te różne rodzaje paralotni i ich ilość, bo jest ich naprawdę bardzo dużo w powietrzu.
Mąż lata, więc przyjechaliśmy po prostu zobaczyć nowinki, spotkać znajomych.
Chętnie bym sam polatał. No posłuchajcie tych silników, ten ryk jest po prostu wspaniały.
Jeżeli chodzi o sporty lotnicze, najpopularniejszy sport lotniczy, który jest w tej chwili w Polsce ze względu na dostępność. Przede wszystkim najtańszy sport lotniczy. Nie tani, ale najtańszy. Musimy pamiętać o tym, że to sport, który można zaczynać tak naprawdę od bardzo niewielkich sum. Bardzo tanie szkolenie, podstawowe kroki, latanie najpierw swobodne, potem z silnikami, które nam tutaj warczą. Mamy bardzo wielu mistrzów tutaj między nami, a przede wszystkim mistrzów świata. W zeszłym roku na Mistrzostwach Świata zdobyliśmy 4 złote medale, czyli tak naprawdę wszystkie, które były do zdobycia. Więcej nie dało się zdobyć złotych medali. 4 Mazurki Dąbrowskiego na Mistrzostwach Świata we Francji. W tym roku planujemy podwoić tą stawkę. Mamy dwie imprezy, mamy slalomowe Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa klasyczne, Mistrzostwa motoparalotniowe Świata na Węgrzech i we Francji Mistrzostwa Europy. Może będzie tych mazurków więcej.
To nie jest impreza tylko dla ludzi z branży, to też jest dla zwykłych mieszkańców, którzy chcieliby chociaż trochę poznać lotnictwo.
Tak jest, lotnictwo cieszy się dużym zainteresowaniem ludzi w każdym wieku, od naszych najmniejszych milusińskich po seniorów i to widać, gdy spojrzymy tutaj na ludzi spacerujących pomiędzy ekspozycją targową, widać, że są całe rodziny i to nas tylko utwierdza, żeby przygotowywać, jeżeli dzisiaj zakończymy targi po południu, żeby od jutrzejszego dnia myśleć o kolejnej czwartej edycji, tym bardziej, że impreza rzeczywiście zdobywa coraz większe znaczenie.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla ciebie.
Częstochowa 93,8 FM.